Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dla Was pokażę kopytka. Ale jakie to będą kopytka? To nie będą takie zwykłe, tylko będą ze serkiem homogenizowanym. A więc zaczynajmy. Do misy wlewam sobie serek homogenizowany, waniliowy. Ja mam tutaj czterysta gram. Do serka wbijamy trzy jajka. Dodajemy cukier waniliowy. Razem mieszamy. I teraz kolejna mąka. Będziemy dodawać ją partiami. I teraz zagniatamy nasze ciasto. Ciasto sobie przełożyłam na stolnicę, sobie już wyrobiłam. I będziemy formować nasze kopytka. Ale zanim będziemy formować, ja sobie nastawię wodę na gazie. Posypałam mąką. Teraz będę odcinać po kawałeczku i będziemy formować wałeczki i kroić nasze kopytka.
I teraz na gotujący wrzątek wrzucamy nasze kopytka. Delikatnie przemieszamy, żeby nam się nie posklejały. I będziemy gotować około trzech minut po wypłynięciu na powierzchnię wody. Kluseczki mi się gotują, a ja sobie na patelni rozgrzeję masełko. Kluseczki mi się ugotowały, więc je wykładam na talerz. Kluseczki mogłabym zostawić w takiej wersji, polać je masełkiem i bułką tartą, ale ja sobie je jeszcze podsmażę na masełku. Kluseczki mi się pięknie podpiekły, więc wykładam je na talerz. Kluski gotowe, możecie je tak podawać, bez żadnych dodatków, tylko polać masełkiem i bułką tartą, ewentualnie tak jak ja, podsmażyć na patelni. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na te kluseczki, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia!